4 dni temu rozpocząłem testowanie swoich maksów. Powodem tego było zakończenie 4-miesięcznej redukcji, podczas której udało mi się zrzucić niecałe 10 kg. Na pierwszy ogień poszedł przysiad, na którym podniosłem 147,5 kg i 2 dni później przetestowałem się również na klacie, na której moim ostatecznym wynikiem było 115 kg.
Góra, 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 mamy.
Z przysiadu jestem bardzo zadowolony, bo względem końca masy jest to progres o 7,5 kg. Z płaską jest jednak dużo gorzej, bo w czerwcu wycisnąłem 125 kg, a więc tu zaliczyłem regres aż o 10 kg. I jak wszyscy doskonale wiecie, dzisiaj przychodzi czas na martwy. Ja tak naprawdę już za mniej więcej godzinę będę wychodził na siłownię, więc dzisiaj tylko jeden posiłek, to jest sałatka tutaj z chlebkiem fajnym, z tego jakieś węgle wlecę, żeby się naładować, a tutaj o, tuńczyk, jajko, tego typu sałatka. Jedyny posiłek dzisiaj, który mam nadzieję, że da mi siłę i sprawi, że na martwym wycisnę jak najwięcej. A generalnie moim celem na dzisiejsze maksy jest 190 kg, czyli wyrównanie tego, co było w sierpniu. Na jakiś progres specjalnie nie liczę, bo tak naprawdę nic nie przemawia za tym, żebym mógł sprogresować. W serii dalej niby biorę 150, jednak ta 150 w ostatnim czasie sprawiała mi już coraz większe problemy. Dokładnie chodziło mi o to, że pomimo utrzymania serii 5 na 5 150 kg, to z każdym treningiem coraz gorzej mi to wychodziło. W sierpniu w okolicach maksów często na ostatnie powtórzenia zwiększałem podnoszony ciężar, a nawet zdarzały się takie treningi, na których 5 na 5 robiłem 155 lub 160 kg. Wtedy na maksach przełożyło się to na wynik 190 kg.
Klasa.
Tym razem według kalkulatora na papierze mój wynik to tylko niecałe 170, jednak tego nawet nie brałem pod uwagę.
I witam Państwa, jesteśmy pod siłownią. Dzisiaj dla mnie przyszedł Igor Święty, który kocha Paryż, bardziej za kamerą. I powiem tak, ja jeszcze nie wziąłem żadnej bomby, ale jestem tak moralnie naładowany. Także mam nadzieję, że nie zawiodę was, nie zawiodę siebie. 190 minimum, jak coś będzie więcej, to będzie więcej. Lecimy do szatni, wypierdalam tą bombę, szybka rozgrzewka i lecimy. Dobra, jesteśmy na siłce, sprawdzimy wagę. Okej. 827, 6, 826.
Trochę mniej niż na...
No ale wiesz, no to po prostu mniej zjadłem, bo dzisiaj tylko sałatkę zjadłem i co robisz? Rano się też ważyłem na czczo, miałem 81,3. Nie wiem, bo też sporo wypiłem, to dlatego standardowo, trulinka.
Od WK. Daj, duszkiem.
No duszkiem, a jak? To za... Ostatnio było za 120, zrobiłem 115, to powiedzmy za 200 i zrobię 195. Puste. I lecimy z tym.
Swoje przygotowania do maksów na martwym tym razem rozpocząłem od bieżni, a później zrobiłem identyczną rozgrzewkę co przed przysiadem.
Jest, jeszcze trzeba dociągnąć, ale ogólnie jak coś źle robię, to proszę bez hejtu, bo dzisiaj z nami nie ma wsparcia mentalnego, przygotowania motorycznego pana Piotra Bobko, więc robię na własną rękę takie ćwiczenia. No ale dobra, myślę, że fajnie dociągnięte wszystko, także mam nadzieję, że nic mi nie pierdolnie. Zaczynamy już zabawę, 60 jest przygotowana. I dzień dobry, zaczynamy to.
Po dłuższym pomachaniu 60 od razu przeszedłem do 110 kg oraz następnie 150, które zrobiłem na szybkie 3 razy, już wtedy czułem, że mam sporo siły. Założyłem więc 170 kg i stwierdziłem, że ten ciężar powie mi, co robić dalej.
Jak czujesz?
Powiem tak, jest dobrze, poszło to lekko, ale jest jedna rzecz, której też nie mówiłem.
Masło?
Chodzi o to, że po zrobieniu przysiadu we wtorek, no kto oglądał, ten wie, że tam była duża walka i 150 i 147,5, przy 145 też była duża walka i niestety po powrocie do domu bardzo mocno odczuwałem tutaj lewą dwójkę. Miałem wrażenie, że ją naciągnąłem. No, i czułem właśnie przez wtorek, przez środę całą też czułem tą dwójkę. W czwartek rano się obudziłem i tej dwójki już nie czułem i mnie nie bolało, więc stwierdziłem, że w sumie może git, bo taki fałszywy alarm. No nie wiem, może coś lekko. No ale niestety dzisiaj podczas rozgrzewki, jak robiłem to, być może to źle robiłem, to przez to, ale wrócił mi ten ból, czuję tą dwójkę, ale mimo wszystko, no kurde, podejdę do tego, co planowałem, 190 spróbujemy i myślę, że szansa na to, że no kurs kurwa jest 101,10, że to pójdzie. To jest bardzo, bardzo niski. 170 poszła lekko, myślę, że 190 będzie. Co dalej to zobaczymy, no bo jeżeli...
Ból będzie ci limitował.
Tak, jeżeli no właśnie 190 już sprawi, że tą dwójkę będę czuł w chuj, to nie wiem, czy będę ryzykował kontuzją.
No okej, no czaję.
Także teraz lecimy 190 kg. Dobra, zwarujmy to. 20, 25, 20, 20. I gryf 20, 190.
Jest.
Zaczynamy tą zabawę.
Dawaj, dawaj, góra, kurwa. Do góry, do góry, do góry. Bach, bach, maślana. <laughs> Kuba maślanka.
Tak zwany Kuba Maślanka się wydarzył, proszę państwa. Jest dobrze.
200, 200, 200.
200, myślisz? Panie Świątek?
Nie wiem, nie wiem. Zawaruję, nie, ja tak tylko mówię.
No zwaruj. W sensie, no nie, no to nie można powiedzieć, że to wiesz, była 170, że to poszło tak. Bo to było troszkę pracy, ale kurwa no.
9,5, 9, 7,5.
Powiem tak, z tego co pamiętam, wydaje mi się, że ta 190 przy 8,4 kg na wadze poszło troszkę ciężej.
No, no. Zaraz pokażę ci, jak to zrobiłeś.
Tak jest, zwarujemy, obejrzymy i zdecydujemy co dalej.
Teleporada do pana Bobka. Podejmiemy decyzję.
Po tym jak zobaczyłem sobie na kamerze, jak łatwo poszła mi 190, aż trochę nie dowierzałem, bo na żywo ten ruch wydawał mi się być kilka razy dłuższy i cięższy do zrobienia.
Pany Kuba Maślanka się wydarzy.
Z tego powodu decyzja mogła być jedna, a było nią dołożenie piątki po obu stronach i podejście do 200 kg.
Ostatnie słowa.
Ostatnie słowa przed dwusetką. Jestem zaskoczony, powiem tyle. Nie spodziewałem się tego, że będę dzisiaj podchodził do tej dwusetki, będąc tak pewnym siebie jak jestem. Ale to dobrze.
No dawaj, kurwa.
No to pójdzie, to pójdzie.
Dawaj, kurwa, dawaj. To jest twoja dziwka, pamiętaj o tym, kurwa, góra, góra, góra. I dawaj, ciągnij, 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 tak, tak, tak.
Tak, let's go, skurwysyny.
Jest! Kurwa mać.
To jest to, ja pierdolę, co tu się stało, kurwa. 3 kilo w dół, <laughs> kurwa 10 kilo w górę na martwo, stary.
Kurwa, stary. Ja mówiłem ci, ale ja ci mówiłem, będą progresy.
Co jest, ty?
Bo ty jak byłeś przy wadze 8,4, to ty 190 było to mega mocno zaniżenie. Ale kurwa mać.
Kurwa, ale nie wiem, właśnie to chyba tam musiałem mieć słaby dzień, że tutaj to zrobiłem.
No właśnie.
To było ćwiczenie, na którym miałem chyba najmniej argumentów, żeby sprogresować, kurwa.
Dwie stówy.
I sprogresowałem. Ty, Spróbowałbym te 205 może.
Chcesz?
Czemu nie w sumie?
Dobra.
Jak się naciągnę dwójkę, kurwa nie będę musiał robić nóg.
No jeszcze dam ci, żebyś zobaczyć war.
<laughs> Nie no co ja gadam, no dobra, zobaczymy war, też bez podpałki. Ale mogę spróbować, bo to by było fajne.
Generalnie do tych 205 kg chciałem podejść tylko dlatego, bo taki ciężar jest moim ogólnym życiowym rekordem na martwym, który podniosłem, gdy ważyłem szczytowe 90 kg w czerwcu. Patrząc więc na mój spadek wagi, wyrównanie tego wyniku byłoby czymś niesamowitym.
I to jest to, podchodzimy do 205. 20, 25, 20, 20, piątka to było 200 i tu jest 2,5 dodane, 205. I ja powiem tylko tyle, że ja już jestem zadowolony bardzo, a mogę być jeszcze bardziej. Więc mam nadzieję, że mi się to uda. I podejdźmy do tego ten ostatni kurwa raz dzisiaj.
Może jeszcze jakaś chrzest od pana Świątka? Przekazanie energii?
Dawaj.
Dawaj, kurwa. Ciągnij to, może ci krew lecieć z ust, może się tutaj wyżygać, ale masz to wyciągnąć, dobra?
Dobra, od razu nagrać.
I góra, i góra, i góra.
Nie, niestety już to jest za dużo. Ale i tak jest dobrze.
Ostatecznie więc moje maksy po 4 miesiącach redukcji prezentują się w ten sposób. Mój łączny wynik więc aktualnie wynosi 462,5 kg, czyli tylko 7,5 kg mniej niż przed redukcją oraz co ciekawe o 10 kg więcej niż podczas maksów w sierpniu, co jasno pokazuje, że wrzesień oraz połowa października to był okres dużo lepiej przeze mnie przepracowany niż wakacje, podczas których nie dokręcałem tak śruby jak teraz.
I kończąc tak tą całą przygodę związaną z redukcją, chciałem podziękować wszystkim osobom, które mnie przez ten czas śledziły, jakoś tam mnie dopingowały. Myślę, że okres jak najbardziej bardzo dobrze przerobiony przeze mnie, fajnie ta redukcja wyszła. Spadki myślę, że się udało zminimalizować w największym stopniu. No tej klaty trochę szkoda, ale myślę, że wrócimy do tych wyników przy mniejszej wadze. Odnośnie konkursu, który był związany z tymi maksami, niestety przejrzałem wszystkie komentarze i nikt nie wygrał spośród ponad 300. Nikt nie zgadł tego wyniku i szczerze mówiąc nie wiem, co teraz zrobić, więc chyba po prostu zrobimy tak, że zrobię jakiś kolejny konkurs i tam będzie do wygrania jakaś właśnie ta kreatynka. Teraz czeka mnie krótka masa, ale o tym myślę, że opowiem w następnym filmie, bo chciałbym, żeby następny film był Q&A-em. Tak samo jak było to pod koniec masy, tak teraz właśnie pod koniec redukcji myślę, że to będzie spoko opcja, żeby zrobić Q&A, więc w tym momencie jak oglądacie ten film, to na moim Instagramie możecie mi zadawać pytania i stan od pytania będę brał właśnie filmu z Q&A-em. On się pojawi jakoś za parę dni. Także jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć odnośnie tej masy, którą teraz będę robił i redukcji, którą planuję w przyszłości, to zapraszam do zadawania pytań. Ostatni raz powiem jeszcze w tym filmie, że jestem bardzo zadowolony z tego, co się stało. Dobra.